I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmie. Byłem właśnie zakupić parę części do rotacyjnej. O, jak już tu jestem, to od razu zajedziemy do Krzycha. To może pokażę swoje gospodarstwo.
No to tutaj mamy y, Zetora dwanaście sto czterdzieści pięć z opryskiwaczem. Gigant w średnim stanie, ale może jak będzie mi się chciało, to go kiedyś wyremontuję. Siewnik y, Isaria New Holland C cztery, pięćdziesiąt pięć, siewnik do, do tych, do buraków, prasa Claas Roland, kombajn do buraków, header do giganta, karuska talerzówka sprowadzona do czterdzieści siedem, pług Unia czwórka, yy, Forsyth pokosówka z P G R u, Zetor yy, z, z tą z H W, no i tutaj zgrabiarka gwiazdówka.
Dobra, bo my tutaj gadu gadu, a robota sama się nie zrobi. Na dzisiaj w ogóle plan jest, że skosimy parę łąk. O proszę, tutaj chyba jakieś nowe nabytki. W ogóle to powiem wam, że dogadałem się z Michałem i będziemy kosić dzisiaj na dwa zestawy, więc myślę, że powinno to nam pójść w miarę sprawnie.
No, a tutaj mamy dzisiejszy zestaw do koszenia. Muszę jeszcze wymienić w tej kosiarce noże, przesmarować ją i generalnie doprowadzić do porządku. Także myślę, że widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, witam ponownie. Michał właśnie przyjechał. Proszę bardzo, jaki zestaw. Kosiarka Z T R, Ursus trzy P. No i pan Paweł, kurde, no i jedziemy. Pakuje się do swojego sprzęta. Miejmy nadzieję, że dzisiaj pójdzie bez żadnych awarii i jakichś niespodzianek. Bo przy dobrych wiatrach to jeszcze by to dzisiaj może trochę trząsał. Ja się tutaj wezmę, obrócę. W ogóle to te łąki mamy tutaj tą drogą po płytach na prawo i aż na samą górę, więc może być ciekawie.
Nothing lasts forever, so let's dance tonight like we'll never see the morning light. Let's live it up when the sun goes down. Let's live it up when the sun goes down. Nothing lasts forever, so let's dance tonight like we'll never see the morning light. Let's live it up when the sun goes down. Let's live it up when the sun goes down.
Come on, come on, come on. These days just live for the moment. Yeah. You can, you can get what you want. Uh-huh. No need for warning, it goes on and on and on and on.
Nothing lasts forever, so let's dance tonight like we'll never see the morning light. Let's live it up when the sun goes down. Let's live it up when the sun goes down.
Dobra, trzeba zmienić zestaw. Tylko sobie opuszczę tu kosiarkę. To jest kurde traktor, a nie jakieś tam wynalazki.
Cofniemy sobie tutaj. Na przełaj. Przetrząsamy też na dwa. Ale podejrzewam, że zaraz Michał pojedzie już na drugą łąkę, a ja tutaj dokończę.
Come on, baby, I want to party. Come on right to the dance floor. I wanna swing the day off. And everybody's moving, so come on, keep on grooving. So if you want to party, come on and move your body. Come on and move your body, your body and your soul. So you can hear the D J, he takes you in control. So step into the beat now, that beat that makes you move. The movement gives you power, the power to the groove. Come on, baby, I want to party. Come on right to the dance floor. I wanna swing the day off. And everybody's moving, so come on, keep on grooving. So if you want to party, come on and move your body. Come on and move your body, your body and your soul. So you can.
I mamy tę łąkę już ogarniętą. Michał już robi tam na następnej. Zaraz pojedziemy zobaczyć, jak mu tam idzie. Nawet sprawnie to poszło, powiem szczerze. A dopiero w takich kolejnach to czuję, że żyję.
Już się nacwaniakowałem, kurwa. Siad i chuj nie może wyjść. Czekamy na wybawienie. Znikąd pomocy, kurwa.
Dobra, to będzie chyba na tyle w tym dzisiejszym filmie. Ja zadzwonię po kogoś i myślę, że ciąg dalszy dostaniecie w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Ciąg dalszy nastąpi.